Dzień dobry. Dzień dobry, witam wszystkie ryby. Przyszedł na Was czas na czytanie miesięczne na miesiąc lipiec. Zapraszam Was. No i co u ryb, jeżeli chodzi o uczucia? W uczuciach, słuchajcie, w lipcu jesteście troszeczkę przeciążeni, gdzieś jesteście tacy macie jakiś galimatias emocjonalny, jeżeli chodzi o uczucia i tu sami nie wiecie, co robić i troszeczkę tego swojego partnera życiowego obserwujecie, zastanawiacie się, co on tutaj, tudzież ona, jakby czytanie ogólne, co też on czy ona wyprawia, wyczynia, czy wy jesteście w stanie jej do końca zaufać i czy zastanawiacie się, czy ten partner, czy partnerka do końca jest dla was. Wiecie, takie mam poczucie tutaj takiego właśnie takich rozterek, rozkminek i takiego już umęczenia tym, co się u was dzieje. Jesteście jakoś tak bardzo zmęczeni w tym miesiącu, tym związkiem. Część z Was na pewno pracuje nad związkiem. To zdecydowanie tutaj z kart wynika. No pytanie tylko właśnie, z jakim efektem. Zaraz zobaczymy też, co w rodzinie będzie się działo. A przejdźmy teraz do finansów. Ryby. Co w finansach? No w finansach też jesteście jacyś tacy umordowani. Macie wrażenie, że już więcej nie jesteście w stanie tutaj pociągnąć, podołać, że te finanse gdzieś Wam się rozpływają, gdzieś się rozchodzą i no finansowo nie czujecie stabilizacji, jeżeli chodzi o ten miesiąc. Tak się zastanawiacie, na co wydać te pieniądze, czy wyjechać sobie, wydać te pieniądze na jakąś wycieczkę, czy też może są inne potrzeby i zamiast wycieczki wydać te pieniądze na coś innego. No macie tutaj duży orzech do zgryzienia finansowy. A oczywiście ta wycieczka, no to jest taka przenośnia, to nie zawsze dla każdego będzie mowa o wycieczce, ale w związku z tym, że są wakacje, to tak mi przyszło do głowy. Ale oczywiście te dylematy finansowe mogą być spowodowane różnymi, przenajróżniejszymi życiowymi sytuacjami, więc Wy wiecie najlepiej, o jaką sytuację chodzi w Waszym życiu. A co tam w pracy? Słuchajcie, w pracy no macie takie dość ciężkie, same dziesiątki, tutaj takie niekoniecznie i dziewiątki, dość takie no, ciężkie, mocne karty emocjonalno-fizyczne, że tak powiem. I w pracy też jesteście wyczerpani psychicznie, macie nadmiar, natłok myśli, pracy, musicie nad czymś się intensywnie skupić i to bardzo Was obciąża.
Ale jednocześnie i właśnie to powoduje, że gdzieś odpływacie tęsknotą za tym, co było, że było fajniej, że było przyjemniej, że był fajniejszy czas w życiu dla Was. No, a teraz macie takie no, faktycznie duże, duże obciążenie i myślowe. Także albo ktoś na Was zrzuca nadmiar pracy, albo coś już Wam się w tej pracy nie podoba i macie w związku z tym rozterki i rozkminki, co tutaj z tym zrobić. No ale jest jakoś tak w lipcu mniej przyjemnie niż dotychczas, o, na tej zasadzie. No dobrze, zobaczmy, co w rodzinie. W rodzinie wychodzi na to, że to tutaj w tych emocjach, co się dzieje, chociaż te emocje mogą dotyczyć tylko i wyłącznie dwóch osób, a w rodzinie może się to dotyczyć grupy osób, tak? Bo rodzina nie składa się tylko z pary, ale składa się też i z dzieci, jak jeżeli takowe mamy, z rodziców, z rodzeństwa i dalszego jakiegoś pokrewieństwa, tak? Więc tutaj, jeżeli chodzi o rodzinę, to karty mówią, musisz poczekać na jakieś efekty, musisz, dla jednych będzie to, musisz poczekać na rezultat jakiś taki pozytywny z tych emocji, który tutaj wynika. A dla części z Was są jakieś sprawy rodzinne, które wymagają czy też potrzebują czasu do rozwiązania, więc poczekaj na efekty. Troszeczkę będziesz musiał odwlec pewne oczekiwania w czasie. I to tylko tyle, jeżeli chodzi o rodzinę. A co do Was idzie? Czego się nie spodziewacie? No słuchajcie, idzie do Was duża sprawczość, duże takie poczucie wszystko mogę. Na tej zasadzie wszystko mogę. Jestem silna, silny, sprawczy, sprawcza i jeżeli tylko chcę, mogę wiele osiągnąć. A dla innych z Was jest to karta, która mówi o tym, że zbliża się do Was jakaś osoba, która jest bardzo taka decyzyjna, która właśnie ma dużą sprawczość, duży, duży wpływ na innych, która jest bardzo wpływowa, no zdecydowanie bardzo wpływowa. I tylko tutaj kwestia tego, czy ta osoba nie będzie za bardzo manipulować w Waszym życiu. To tylko tyle. Może niektórym się coś takiego pojawić, taka manipulacja. Czy Wy będziecie manipulować, czy będziecie manipulowane, drogie ryby, no to już sami musicie to zaobserwować. Manipulacja, pamiętajcie, nie zawsze, znaczy zazwyczaj kojarzy nam się dość negatywnie, ale pewien rodzaj manipulacji może być bardzo pozytywny, jeżeli chcemy uzyskać dobre efekty, czy dobry efekt. Tylko pamiętajcie, żeby ten efekt dobry nie był tylko i wyłącznie dla Was, żeby ten efekt był dobry i ta manipulacja była dobra dla ogółu, a nie tylko i wyłącznie, żebyśmy nie myśleli egoistycznie i wyłącznie o sobie. No dobra, trochę zagmatwałam tutaj ten dobór słów. I teraz nadzieje bądź obawy Wasze. Liczycie na to, macie nadzieję, że nie będziecie musieli szukać pewnych ścieżek, którymi macie podążać, czy w prawo, czy w lewo, czy pewnych, liczycie na to, że nie będziecie musieli dokonywać wyborów. O, i to tylko tyle. Liczycie na to, że nie będziecie musieli dokonywać wyborów. Bo tego też troszeczkę się obawiacie, że znowu będę musiał czy musiała wybierać, tak? Nie, liczycie na to, że nie będzie takiej potrzeby. No i karta rada, co do Was mówi? <laughs> Karta rada mówi, nie stój w miejscu, nie czekaj, tylko idź do przodu, ciesz się życiem i jakby spowoduj, że te konie ruszą z miejsca, tak? Nie obawiaj się szybkiego obrotu sprawy, nie obawiaj się zadziałać intuicyjnie. Nie zawsze musimy wszystko intensywnie przemyśleć w swoim życiu. Czasami warto pójść za intuicją w życiu i to karta też mówi, żeby tutaj zacząć coś robić i działać, a nie stać w miejscu, tak? Czasami to stanie w miejscu nie zawsze pomaga. No i tyle. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie, drogie ryby. Życzę Wam mimo wszystko takiego spokojnego lipca i do usłyszenia w następnym miesiącu.